Szczęście a rozwój osobisty to dwa terminy, które są ze sobą bardzo mocno powiązane. Rozwój osobisty odnosi się do procesu ciągłego samodoskonalenia. Głównym celem rozwoju osobistego jest odkrycie swojej własnej drogi do szczęścia. Szczęście to prawo, które Bóg dał człowiekowi. Szczęście to stan, do którego musisz dotrzeć w życiu. Szczęście nie jest podarunkiem, lecz celem, który musisz osiągnąć w walce. Szczęście nie jest czymś, co przychodzi, puka do drzwi i wnika do twojego serca. Szczęście jest szczytem, na który musisz wejść i je zdobyć. Każdy z nas jest wyjątkowy, więc nie ma jednego uniwersalnego sposobu na osiągnięcie szczęścia. Doskonalenie jest procesem unikalnym dla każdej osoby. Rozwijanie się to indywidualna misja, której podejmujemy się na całe życie. Nie jest to łatwe zadanie. Często łatwiej jest nam pozostać w bezruchu, nawet jeśli zdajemy sobie sprawę, że w naszym życiu czegoś brakuje. Niezadowolenie z życia może dotyczyć różnych jego aspektów: małżeństwa, pracy, starości czy kariery. W naszym zasięgu jest możliwość dokonywania zmian we wszystkich tych sferach. Rozwój osobisty to proces ciągłego doskonalenia, obejmujący zarówno rozwój umiejętności i wiedzy, jak i pracę nad własnym charakterem, emocjami czy relacjami z innymi ludźmi. Eksperci zidentyfikowali 5 ogólnych aspektów rozwoju osobistego, dzieląc go na następujące kategorie: duchowy, emocjonalny, społeczny, fizyczny i mentalny. Aspekt duchowy. Proces rozwoju duchowego koncentruje się na poszukiwaniu sensu życia, definiowaniu własnych wartości i przekonań oraz dążeniu do osiągnięcia wewnętrznej harmonii. Elementami wspierającymi ten rozwój są praktyki, takie jak modlitwa lub głęboka refleksja nad życiem, które umożliwiają lepsze zrozumienie siebie i budowanie głębszej więzi z otaczającym nas światem. Aspekt emocjonalny. Rozwój emocjonalny to kolejny filar rozwoju osobistego i jest ściśle powiązany z inteligencją emocjonalną. Rozwój osobisty może przyczynić się do poprawy umiejętności radzenia sobie z trudnościami i problemami życiowymi.
Rozwój emocjonalny to właściwe rozpoznanie emocji i radzenie sobie z różnymi wyzwaniami i sytuacjami, w których doświadczamy różnych emocji, takich jak złość, radość czy smutek. Proces zdobywania nowych umiejętności, takich jak rozwiązywanie problemów, podejmowanie decyzji czy komunikacja interpersonalna, pozwala na lepsze radzenie sobie z trudnościami zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Aspekt społeczny. Proces ten skupia się na tworzeniu zdrowych i trwałych relacji interpersonalnych, co wymaga rozwijania umiejętności komunikowania się, empatii i współpracy z innymi. Ponadto aktywne zaangażowanie w społeczność poprzez działalność wolontariacką lub uczestnictwo w inicjatywach grupowych przyczynia się nie tylko do budowania więzi społecznych, ale również do rozwoju poczucia odpowiedzialności i solidarności z innymi. W efekcie osoby, które konsekwentnie pracują nad swoim rozwojem społecznym, często odznaczają się większą otwartością, lepszymi zdolnościami adaptacyjnymi w różnych środowiskach i sytuacjach społecznych, a także mają poczucie spełnienia z udzielanej pomocy i bycia częścią większej wspólnoty. Aspekt fizyczny. Fizyczny aspekt naszego życia koncentruje się przede wszystkim na trosce o kondycję ciała, głównie przez stosowanie zrównoważonej diety, utrzymanie regularności w ćwiczeniach fizycznych oraz zapewnienie odpowiedniej ilości odpoczynku. Aspekt mentalny. Rozwój intelektualny polega na ciągłym poszerzaniu wiedzy i umiejętności, co obejmuje kształtowanie zdolności do krytycznego myślenia, innowacyjności oraz efektywnego rozwiązywania problemów. Jest to proces, w którym kluczowe znaczenie ma nieustanne edukowanie się, zarówno przez samodzielną naukę, jak i poprzez uczestnictwo w różnego rodzaju formach kształcenia, od czytania literatury, poprzez udział w warsztatach, po szkolenia specjalistyczne. Głównym celem rozwoju osobistego jest zachowanie harmonii w różnych sferach życia, co pozwala na pełne wykorzystanie naszego potencjału. Pytania do refleksji. Który z wymienionych aspektów rozwoju osobistego uważasz za najbardziej zaniedbany w swoim życiu? Dlaczego? Jakie konkretne kroki możesz podjąć, aby poprawić swój rozwój w tej sferze? W jaki sposób możesz lepiej zintegrować rozwój emocjonalny z duchowym, aby osiągnąć większą harmonię wewnętrzną?